Radiowy Przegląd Prasy. Komentują Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.
Dzień dobry, panie Wojciechu.
Dzień dobry, panie Andrzeju, mam skandal dla pana, proszę pana.
Ja też mam dla pana ska- skandal.
No i to, to który skandal?
No niech pan zaczyna skandalem.
Proszę pana, Macron rozmawiał z Dudą. To jest skandal. Najpierw powinien przeprosić Dudę wraz z całym polskim narodem za te bluzgi, które w kierunku Polski kierował. A obaj panowie tak jakby szambo się wylało na Polskę, pan Duda się otrzepał z twarzy i ściska rękę Macronowi, jakby się nic nie stało. Macron natomiast kompletny brak kultury, bo jak się brzydkie rzeczy powie w kampanii i się przeholowało, to zanim się poda rękę komuś, kogo się uważa za niegodnego, czyli Polsce, to powinno się jakoś tę sprawę załatwić, nie wiem, przeprosić i stwierdzić, a jednak jesteście godziwi. A Macron stwierdził, że Polska to są żygowiny i potem podaje rękę Dudzie, czyli obie strony, Duda nie powinien przyjąć, Macron nie powinien podawać. Skandal.
Paskudnego słowa pan użył, bo ja sobie przypominam, że obecny prezydent Francji, Republiki Francuskiej nie mówił nic o żygowinach, jak pan powiedział, tylko określał sytuację w naszym kraju, no dość dosadnie w kampanii wyborczej oczywiście.
No i proszę pana, dość dosadnie skróciłem te jego wypowiedzi, bo nie mamy czasu.
Dość tak.
Bardzo brzydko na temat Polski się wypowiadał i po takich wypowiedziach jest smród i najpierw trzeba wywietrzyć salon, a potem można się całować.
Zmanipulował pan, ale co pan, panie Wojciechu, sądzi, że prezydent Rzeczypospolitej Andrzej Duda to człowiek niespełna rozumu, że tak mówi, a nie inaczej podczas wizyty z prezydentem Francji? No nie raczej, wie pan, dyplomacja.
Nie, nie, uważam, nie, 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 nie.
No.
Uważam, że powinien najpierw wymagać, wymusić w pewnym sensie przeprosiny ze strony Francji, a dopiero potem wracamy do normalności. Rozumiemy, to była kampania, w porządku, wybaczamy, ale żeby wybaczyć, to tamten drugi musi najpierw się wycofać z tych bardzo ostrych i nieprzyjemnych wobec Polski wypowiedzi.
Dyplomacja jedno, czyny drugie. Zobaczymy, jakie będą stosunki polsko-francuskie, nawet po tej wizycie, biorąc ją pod uwagę, ale teraz Pućka także był, jak pan wie, panie Wojciechu, kilka dni temu u Macrona z honorami przyjmowany. No i no przecież to pan kiedyś użył takiego określenia.
A co to jest Pućka?
Putin Władimir.
A ten, że to ja powiedziałem Pućka dla niego, proszę pana.
No, <laughs> tak, mówił pan wiele lat temu o nim, tak, ja sobie przypomniałem teraz.
Już zdążyłem zapomnieć, mam inne określenia.
I tam były miny, proszę pana, dopiero tam była gimnastyka dyplomatyczna, no bo zadrażnień i problemów mnóstwo, a to podejrzenia o wpływanie na kampanię wyborczą, na wybory, na wynik wyborów we Francji. A to, proszę pana, Mistrale, które Francja miała sprzedać y, towarzyszom ze wschodu, a nie sprzedała i tak dalej, i tak dalej. Tu dopiero mogły być zgrzyty, a komunikat, tak jak po spotkaniu z polskim prezydentem, jest okej, Będzie jeszcze lepiej.
Proszę pana, wyściskali się do kamer, prowadzili się, stali obok siebie w Wersalu i nawet napisali na podium dla Putina po rusku Wersal.
Tak, Wersal bardzo ładnie wyglądał.
Tego się...
Wersal paruski to pięknie wyglądał.
Tak, tylko proszę pana, w dyplomacji tak się nie robi.
No.
Proszę zobaczyć, jak z Białego Domu są transmisje Merkel czy kogoś.
Tak.
To podium jest miejscowe, jak był Trump w krajach arabskich, podium jest miejscowe i tam są znaki miejscowe. Nie kłaniamy się aż tak nisko, żeby zmieniać na cyrylicę wszystko. A Francuz się ukłonił niziusieńko.
Teraz o poważnej sprawie. Najpierw to pytanie do pana. Ja znam z grubsza historię pana życia, ale chciałem pana spytać, panie Wojciechu, o pana doświadczenia z policją z czasów przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem. Czy nie ma pan pewnego rodzaju, jak niektórzy mówią déjà vu, a niektórzy mówią déjà vu, po tym, co się dzieje w naszym kraju? Coś się panu nie kojarzy, jeżeli policja mówi, no nie żyje państwa syn, spadł z krzesła.
Proszę pana, różnicę widzę zasadniczą. Znaczy, tragedia tragedią, o tym nie dyskutujemy. Zbrodnia zbrodnią. Jeżeli policja zakatowała kogoś w prysznicu współcześnie, to to jest po prostu zbrodnia i mają siedzieć, a policjant powinien odpowiadać bardziej niż zwykły obywatel. Ze względu na to, że powierzone zostały mu inne zadania. On ma chronić i nagle się sprzeniewierza o sto osiemdziesiąt stopni swoim powołaniom. Więc musi odpowiadać jakoś mocniej niż zwykły obywatel, który zabił drugiego obywatela. To po pierwsze. Natomiast déjà vu żadnego nie mam, gdyż za komuny celem działania wszystkich resortów siłowych było prześladowanie, a czasami mordowanie obywateli. Celem działania policji było zabijanie ludzi bez wyroków za Bieruta. I mamy strzały w tył głowy przy Rakowieckiej i badamy łączki teraz, prawda?
A,
Za Kiszczaka celem działania policji, no nie, nie chcę powiedzieć ustawowym, ale urzędowym, było zabijanie w kopalni Wujek, dostali ostre naboje i kazano im strzelać, zabijanie w Gdańsku i zabicie Grzegorza Przemyka, działanie celowe, wyłapanie chłopaka z ulicy i prześladowanie jego matki, która była w opozycji. To był cel działania policji. W tej chwili cel jest inny, więc nie mam déjà vu.
ale metoda, panie Wojciechu, to może metoda, wie pan, czy też forma, o tak może.
Ale co metoda? Wtedy był rozkaz zakatować czy skatować chłopaka i trochę przesadzili i Grzegorz Przemyk im zmarł. Ale cel był, rozkaz był taki, niewinnego chłopaka złapać i go zatłuc, czy stłuc. Teraz to nie wiem, co to jest, bo dochodzenie się nie odbyło. Nie znamy kulisów sprawy, dlaczego ci dwaj policjanci nagle zabili.
Czy gdyby, załóżmy, pan albo ja bylibyśmy podejrzani o dokonanie zabójstwa, albo w wyniku naszej działalności straciłby zdrowie człowiek, nie określamy, czy to było zabójstwo, morderstwo i tak dalej, i tak dalej, to czy przez rok cieszyłby się pan wolnością, proszę pana, i sprawa by sobie gdzieś tam, no może nie wiem, czy leżała, ale w każdym razie bardzo powoli była przez no, wyspecjalizowane prokuraturę, policję wyjaśniana?
No nie jest normalne, znaczy jest normalne w pewnym sensie, że policja kryje swoich przez dłuższy czas.
Jak każda korporacja, tak.
Bo, bo, jak każda korporacja, w policji jest też tak, że oni z urzędu czasami uczciwie pałują kogoś. I teraz w momencie, kiedy w wyniku takiego pałowania zdarza się wypadek, to najpierw policja tak trochę się najeży i mówi: nie, nie, to było wszystko w ramach wykonywania obowiązków, zaraz, zaraz, zróbmy dochodzenie, no przecież zajmujemy się pałowaniem ludzi ustawowo, i, więc dajcie nam przez chwilę spokój. No ale wie pan, no jak przez rok się robi dochodzenie i okazuje się na końcu, że jest zamiatane pod dywan, no to trzeba ich osądzić i wsadzić do ciężkiego więzienia razem z...
Tak, a trochę wie, można powiedzieć, może to złe określenie, fantazji nie mieli zbyt wiele, bo na tych paralizatorach nazywanych specjalistycznie są zamontowane kamery, no i wiedzieli, że ten człowiek w kajdankach traktowany paralizatorem zostanie uwieczniony na tych zdjęciach.
A czy pan, czy pan już wie, bo może pan czyta szybciej albo więcej przecieków, pan słyszy, czy pan już wie, co to za motywacja była u tych policjantów, o co to chodziło?
Panie Wojciechu, to skomplikowane dosyć i dosyć prymitywne, szukali kogoś innego, złapali kogoś innego, no i dawali czadu temu facetowi. No.
Czemu, czemu dawali czadu? Bo wie pan, no dawanie czadu czymś takim prowadzi do zawału serca na przykład, jak się elektryką kogoś potraktuje, więc czemu co oni się chcieli wyżyć?
Nie wiem. Wie pan, czasami...
Czy uważali, że to jest jakiś dziad, który im wcześniej krzywdę zrobił, zgwałcił ich żony?
Panie Wojciechu, ja, ja sądzę, no właśnie sądzę, że to nie po raz pierwszy traktowano paralizatorem ludzi, ale w poprzednich, za poprzednim razem jednym, drugim, trzecim się udawało, a tym razem się nie udało i człowiek nie przeżył.
O co chodzi?
A także wśród policjantów bywają sadyści, co zapewne pan na własnej skórze też odczuł, kiedy pozbawiano pana paznokci na przykład, nie?
Tak, tylko za, za komuny, proszę pana, przyjmowano celowo sadystów do policji i jeszcze dostawali awanse, bo policja była na służbie reżimu i miała prześladować obywatela. Dzisiaj natomiast nie zatrudnia się celowo sadystów w policji, tylko się ich powinno eliminować z policji, więc to są różne sprawy, chociaż mają pozór taki podobieństwa, bo tu za-, zakatowali człowieka i tam zakatowali człowieka.
To teraz na zakończenie naszej rozmowy trochę humorystycznie o policji, jeśli tak można to określić. Sceny niczym z sensacy- sensacyjnego filmu rozegrały się na drogach powiatu koneckiego. dwudziestoczteroletnia kobieta przez kilkanaście kilometrów uciekała samochodem funkcjonariuszom i nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie fakt, że w tym czasie na masce jej auta znajdował się policjant, panie Wojciechu. <laughs> Przeczytał pan tę historię?
Tak, bo ona tam najpierw uciekała, potem się schowała w lesie, policjant wskoczył na maskę, ona ruszyła, na tylnym siedzeniu kochaś z innego samochodu przeskoczył, który miał torbę narkotyków już podzielonych do handlu i miał już jakieś tam zaszłości z policją.
<laughs> Ruszyła i go cio... Czyli desperacja ich straszna, a policjant, proszę pana, na masce, trzymający się wycieraczki prawdopodobnie, albo...
Tak. Je, ale proszę pana, jeszcze strzelał podobno na tej masce będąc.
I teraz jest pytanie, <laughs> panie Wojciechu, bliskie to Profesjonalizmu czy troszeczkę oddalone? No bo przecież ten policjant nie był sam, byli jego koledzy, mieli radiowozy, wie pan, ona kilkanaście kilometrów faceta wiozła na, na, na ma- no wiozła, no, nie z własnej jego woli wiozła na masce.
No, no, wie pan, ale ona też hamowała i próbowała go zrzucić z tej maski, on się twardo trzymał. To by trzeba jego odpytać, czy to jest bohaterski policjant, który próbował siłą się na tej masce utrzymać, żeby ona nie uciekła policji i ostatecznie ją aresztował, wie pan, razem z tym kochasiem.
No nie, kochasia to już, to już inni ratowali na odsiecz, którzy przybyli.
Ten, który był... A nie, ko- kochasia później, ale tę te babeczkę to zatrzymał ten, który na tej szybie wisiał, więc moim zdaniem order.
Tak.
Mnie ostatnie zdanie ucieszyło w tej całej historii kryminalnej. Decyzją sądu para, babeczka i kochaś została tymczasowo aresztowana na dwa miesiące. I tutaj wracam do pańskiego pytania, co by było, gdybyśmy to my doprowadzili do śmierci jakiegoś obywatela, ja z Rudnikiem. Bylibyśmy aresztowani na dwa miesiące i teraz pytam, a co z Tuskiem i Kopacz po tym, co ostatnio wyszło na jaw, że w kolejnych trumnach bałagan i że Kopacz kłamała. Dlaczego oni nie są aresztowani na dwa miesiące?
Pan jest mistrzem świata w zbaczaniu z tematu, ale dobrze, to odpowiem panu na to, tę te pana wątpliwość, jeśli pan pozwoli, chociaż ja oczywiście nie jestem specjalistą.
Dlaczego? Dlaczego?
Dlatego, proszę pana, że jak ktoś ma miękkie serce, to później wiadomo, co musi mieć twarde. Pan sobie doskonale z tego zdaje sprawę, jako obserwator tego, co się dzieje na świecie, że w momencie takiej katastrofy dochodzi, proszę pana, do destrukcji nie tylko samolotu, ale także ciał ludzkich. I można by powiedzieć, że niektóre części niektórych ludzi w takiej katastrofie są po prostu zmielone, panie Wojciechu, poszatkowane i tak dalej, i tak dalej. Na świecie przy takich katastrofach czyni się coś takiego. Mówi się rodzinom, że proszę państwa, niestety nie możemy pooddzielać tych wszystkich części ciała i dlatego z całym szacunkiem zostaną państwa bliscy pochowani w grobie, panie Wojciechu, zbiorowym.
Tak, ale proszę pana, proszę pana, proszę pana,
I to jest tyle.
Kopacz mówiła, Kopacz mówiła kłamliwie. Uczestniczyłam, osobiście widziałam w sekcjach zwłok. Wszystko jest w najlepszym porządku. Po przywiezieniu trumien do Polski Kopacz mówiła kłamliwie. Nie możemy ich otwierać, są zalutowane. To samo mówił Tusk. Okazuje się, że można było te trumny otworzyć, że można było zrobić na miejscu drugą sekcję zwłok w Polsce i uchronić rodziny przed tym, co przeżywają teraz, czyli znajdują trzy ludzkie nogi w jednej trumnie.
Nie znam tych słów dokładnie i nie chcę być rzecznikiem, czy to pani Kopacz, czy też drugiej strony. Czekamy na wyjaśnienia, bo komisje działają i podkomisja, jak pan wie, jeden członek, raczej były przewodniczący podkomisji, bryknął za granicę i był w pana okolicach i trochę się sprawa skomplikowała. Ale zobaczymy, jak będzie.
Tak, i drugi członek oskarżony, Tusek, bryknął za granicę, jeszcze panu powiem.
No, no. Tak, tylko że on oficjalnie, a tamten nieoficjalnie. Proszę państwa, no niestety w tak gorącym nastroju polityczno, policyjno-katastroficznym, może tak nazwa, można tak nazwać, kończymy dzisiejsze spotkanie. Mamy nadzieję na spotkanie z państwem za tydzień.
Był to Radiowy Przegląd Prasy. Komentowali Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.